Więc to gdzieś chyba ogólnie też nas różni od obecnej klasy politycznej, że my patrzymy na politykę z punktu widzenia interesu naszego państwa. I w ogóle tak powinna być prowadzona polityka, tak? Nieważne, czy to jest polityka niemiecka, czy to jest polityka polska, ona powinna być prowadzona z punktu widzenia interesu państwa. Ale co z reparacjami? Bo to też jest temat, który rozgrzewa Polaków.
No dla mnie to jest bardzo niewygodny temat, bo właśnie mam polskich przodków i oczywiście w sensie moralnym rozumiem ten argument za reparacjami. Jednocześnie jestem politykiem wybranym w Niemczech i muszę tu orientować, kierować się niemieckim interesem. W Niemczech w sumie wszystkie partie są przeciwko reparacjom. Nie ma chyba żadnej partii, która by wypowiadałaby się za. A F D też jest przeciwko reparacjom. Um, mi się wydaje, że kwestia jest, problem jest prawny, mi się wydaje też w pewnym sensie, um, bo wtedy trzeba byłoby te wszystkie kontrakty na, na nowo wynegocjować. Um, ale oczywiście rozumiem polski punkt widzenia. Um, jednocześnie z reparacjami jest jeszcze tak, wspominałem o tej polityki winy, o tej pedagogiki winy.
Mhm.
Ja w tym widzę taki metapolityczny problem w sensie tym, że niemieckie, niemiecka albo młoda generacja, która w sumie tym nic nie miała do czynienia, nadal będzie jakby uczona, że jest winna za to i za to, co przodkowie rozrobili. I to mógłby być problem, mi się wydaje, w sensie takim, że to doprowadzi do tego, że będą jeszcze bardziej czuli się mora- albo taki, będą jeszcze bardziej czuć taki obowiązek moralny, żeby na przykład jeszcze szerzej otworzyć granice i, i jeszcze szerzej prowadzić taką politykę.
Mhm. Ale to jesteś, ale to jesteś za tym, żeby pewne fakty historyczne wyeliminować z nauczania historii?
Nie. Nie, nie jestem za tym, żeby wyeliminować fakty z wyuczania historii, ale nie może um, historia um, i, i też na przykład um, zajęcia historii nie mogą polegać tylko na własnej winie, a tak w Niemczech jest.
Mhm.
I ja wiem, że w Polsce jest to trudno, że, że ludzie nie wierzą w to, że, że w Niemczech tak jest, że uczą cały czas tylko o winy niemieckiej, ale ja jak chodziłem w, w Hamburgu do gimnazjum, to cały czas tylko o tym nam mówili. I mi się wydaje, że to jest, ja to rozumiem w pewnym sensie, tylko że to doprowadza do tego, że powstaje właśnie taka mentalność winy, winy, a ta mentalność winy potem doprowadza właśnie do takiej polityki, o której właśnie wspominałem, że otwiera się granice, wprowadza się migrantów i tak dalej.
Mhm.
I na tym w efekcie końcowym też cierpią inni, też Polacy.
Mhm. Tomasz, jesteśmy w Parlamencie Europejskim, współpracujemy razem w jednej grupie. Mamy kilka konkretnych celów do zrealizowania, mam wrażenie, i musimy do tych celów e, przyciągnąć innych prawicowych czy centrowy, centroprawicowych europosłów. Między innymi no to jest odsunięcie Zielonego Ładu, weryfikacja polityki migracyjnej, postawienie granicy takiej centralizacji Unii Europejskiej, postawienie granicy przede wszystkim tym planowanym zmianom w traktatach unijnych. O właśnie, to jest w ogóle ciekawy temat. Masz wrażenie, że wrócimy w tej kadencji do zmian w traktatach unijnych, że Komisja Europejska będzie planowała wprowadzić jakieś takie zmiany, które przerzucą część kompetencji z państw narodowych na tak zwaną egzekutywę, na Komisję Europejską, bo to, co się wydarzyło przed końcem tej komisji, kadencji Komisji Europejskiej, ten cały raport grupy Spinellego, który mówił właśnie o tych zmianach w traktatach unijnych, mam wrażenie, że był takim, że był wypuszczony po to, żeby wysądować, jak ewentualnie społeczeństwo europejskie, poszczególnych państw europejskich zareaguje w ogóle na takie zmiany. U nas w Polsce był bardzo duży sprzeciw, szczególnie wobec możliwości odebrania Polsce prawa weta. Tutaj mówi się, że jednomyślność w głosowaniach uderza w rozwój Europy.
Hmm.
No i pytanie, czy my się teraz też z tym, twoim zdaniem, czy my się teraz z tym zderzymy i czy uda się to powstrzymać?
Możliwe. W Niemczech takiej debaty w ogóle nie było, bo mi się wydaje, że większość niemieckiego społeczeństwa w ogóle by z tym nie miała żadnego problemu, ale też Niemcy się rzadko sprzeciwiali właśnie, ale Unia Europejska dąży w ten kierunek, tak.
Mhm. Właśnie to jest bardzo niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczny kierunek i po to jesteśmy my w Parlamencie Europejskim, żeby informować państwa o tym, co się tutaj dzieje, bo chyba, nie wiem jak to było z perspektywy niemieckiej, ale z perspektywy polskiej, jak patrzę, dotychczas europosłowie nie za bardzo informowali Polaków, co się dzieje w ogóle w Parlamencie Europejskim, albo informowali ich tylko o tym, co było dla nich wygodne i w sposób, jaki był dla nich wygodny, w taki sposób, żeby na różnych działaniach, które tutaj mają miejsce, móc sobie zbudować swoją jakąś narrację polityczną, swoją agendę polityczną, swoją kampanię polityczną. No a po to jesteśmy my, żeby państwa informować, co tutaj się dzieje, z czym się tutaj mierzymy, nad czym głosujemy, jakie są zamiary Parlamentu Europejskiego, jakie są zamiary Komisji Europejskiej. Mam nadzieję, że dzisiejsza rozmowa przetrwałeś.
No przetrwałem, <laughs> starałem.
Dziękuję. <laughs> Ona była, ta rozmowa była bardzo ważna dla odbiorców w Polsce. Mam nadzieję, że nadejdzie większe zrozumienie dla pewnych decyzji politycznych, które właśnie zapadły między innymi w Parlamencie Europejskim, że my weszliśmy do tej współpracy razem w grupie Europy Suwerennych Narodów. Mamy naprawdę fajnych europosłów, którzy myślą w sposób taki nacechowany suwerennością, nacechowany pewną niezależnością, nacechowany Dbałością o interes swojego państwa. I to jest naturalne w polityce, że każde państwo powinno dbać przede wszystkim o swój interes, a nasza rola polityków jest taka, by w tym interesie wspólnie się dogadywać i znajdować złoty środek, by żadna ze stron nie była poszkodowana. Także mam nadzieję, że to się będzie udawać.
Na pewno.
Bardzo Ci dziękuję za e, dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem na moim kanale był Tomasz Freliś, mm, dziennikarz, polityk, e, były rzecznik e, e, A F D w grupie Tożsamość i Demokracja, Demokracja, a teraz europoseł Europy Suwerennych Narodów. Bardzo Państwu dziękuję. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Wiem, że nie była łatwa, ale taka nasza rola, by prowadzić również trudne rozmowy, byście Państwo mogli zobaczyć, e, jakimi też jesteśmy, jakimi też jesteśmy ludźmi.
<laughs> Dziękuję, Ewa.
A jeszcze powiem na koniec, bo taka ciekawostka. Ty grałeś w piłkę i to grałeś z wieloma znanymi polskimi sportowcami.
Tak, grałem w piłkę, grałem, no ach, tam się nie będę chwalił.
Pochwal się.
Nie grałem w Niemczech w czwartej lidze i w dwa tysiące szóstym roku byłem powołany właśnie do polskiej reprezentacji U osiemnaście. No i tam właśnie powołany był też między innymi Robert Lewandowski, Kamil Grosicki.
No proszę.
Kamil Grosicki, mój ulubiony zawodnik w sumie, bo ja jestem kibicem Pogoni Szczecin. <laughs> Także, no i obserwuję mecze.
A ja Legia i Radomiak.
No ja wiem, no ja, ja byłem właśnie na meczu Pogoni, jak grała z Wisłą Kraków w Warszawie, finał Pucharu Polski, no i niestety żeśmy nie wygrali, ale właśnie no, był Kamil Grosicki, był Robert Lewandowski, tam paru innych jeszcze było.
No widzisz, może trzeba było iść w piłkę, a nie w politykę.
Problem był w tym, że ja po treningach wolałem iść na masaż, a inni trenowali dalej. Nie? <laughs>
Typowy polityk. <laughs> Rasowy polityk. <laughs> Bardzo Ci dziękuję, Tomaszu, za dzisiejszą rozmowę.
No, dziękuję bardzo. No.
E, myślę, że będziemy się czasami spotykać tutaj w tym studiu, żeby omawiać dla Państwa różne tematy, które w Parlamencie Europejskim dzieją się, nad którymi głosujemy.
No, bardzo chętnie.
E, teraz jesteśmy na etapie zbawiania połowy świata w Parlamencie Europejskim. Afganistan, Wenezuela, oczywiście Ukraina. Super ważne tematy. E, czekamy, aż Komisja Europejska się ukonstytuuje i będziemy dla Państwa relacjonować to, co się tutaj dzieje. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej, lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.